Witajcie. Łukasz Mozolewski, Polska Liberalna. Startujemy w najbliższych wyborach. Chcemy odsunąć polityków od koryta. Na naszych listach nie będzie ani jednego polityka. Na naszych listach będą obywatele tacy jak ja, tacy jak ty, przedsiębiorcy, którzy mają wieloletnie doświadczenie w zarządzaniu, chcą się tym podzielić, chcą zmieniać kraj oraz obywatele, którzy są zdeterminowani do działania, którzy są zdeterminowani do wprowadzania zmian. Jeżeli jesteś w tej grupie, jeżeli masz dość polityków, zapraszamy na pokład. Dzisiejsze spotkanie jest wstępem do zaproszeniem na darmowe szkolenie, które odbędzie się na platformie Zoom. Link do szkolenia macie podany w opisie. Termin szkolenia podam w dalszej części. Dzisiaj powiem o trzech kwestiach. Pierwsza trochę o euro, druga mm, dwa zdania o kryptowalutach, o których, których nie przeczytacie ani nie usłyszycie. I trzecia kwestia, w jaki sposób możemy zwiększyć wartość portfela akcji o siedemset procent, nic nie robiąc. Zaczynamy. Do materiału, do nagrania informacji o ym, euro skłoniła mnie najmłodsza córka. W okresie świąt, jak to bywa, zjeżdża się rodzina, dla dzieci drobne upominki. Przybiegła córka z banknotem euro i mówi: tata, tata, co to jest? Mówię, to jest pieniążek. Tata, tata, pójdziemy do sklepu? Możemy pójść do sklepu, tylko musisz wiedzieć, że tym pieniążkiem u nas w sklepie nie zapłacisz. Tata, tata, ale jak? Bardzo trudno było wytłumaczyć dziecku w wieku przedszkolnym, że musi wziąć pieniążek, że musi wziąć euro, pójść do specjalnego sklepu, w którym sprzeda to euro i kupi inny pieniądz i z tym innym pieniądzem może pójść do sklepu na zakupy.
Nasz warsztat będzie zawierał elementy socjologii. Nasz warsztat będzie, mm, będziemy próbow- będę próbował podać z nutką humoru. Teraz dwa aspekty socjologiczne, wstęp do nich rozwiniemy w trakcie warsztatu. Podobnie jak waluta stanowi codzienność naszego życia, jak pieniądz stanowi codzienność naszego życia, tak samo codzienność naszego życia stanowią inne elementy, które są w różnych formach. I jeżeli mamy coś, co używamy codziennie i, i dochodzi do sytuacji, w której się kończy, musimy skorzystać z kolejnego. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak, jaka jest różnica między kobietą a mężczyzną przy rozwijaniu rolki papieru. Kobieta rozwija rolkę od spodu, to znaczy nakłada w taki sposób, o, tak będzie widać, w taki sposób, aby papier rozwijał się od dołu. Natomiast mężczyzna nakłada rolkę w taki sposób, aby papier rozwijał się od góry. To jest bardzo duża różnica. Sprawdźcie to, bo tak jest. Kwestia druga. Ona determinuje po części kwestię pierwszą. Płeć naszego mózgu możemy odczytać z dłoni. I już mówię, jak to zrobić. Potrzebne są do tego dwa palce. Licząc od kciuka, palec drugi. I teraz muszę się bardzo mocno skoncentrować, żeby nie, wska- nie, po- nie wskazać tego palca, który pokażemy politykom w najbliższych wyborach. To ja go schowam na razie. I palec czwarty. Mamy dwa palce. Palec drugi, palec czwarty. W zależności od tego, który palec jest dłuższy, tę płeć mózgu masz. Wygooglaj, sprawdź. Ja jestem z pokolenia druku. Wtedy mówiło się płeć mózgu. Nauka idzie do przodu. Dzisiaj, w, dzisiaj książki opisują bardziej osobowość. W gruncie rzeczy chodzi o to samo. Na warsztatach będziemy rozmawiać również o tym, że za dziesięć, jak będzie wyglądać sytuacja mm, na świecie, w Polsce i na świecie za pewną, za pewną ilość lat. Z jednej strony porozmawiamy o tym, jak wyglądałaby sytuacja w Polsce, gdybyśmy wprowadzili euro w tym okresie, w którym kryteria z Maastricht były spełnione i mogliśmy to zrobić. Jak byśmy się rozwijali, na co to by miało wpływ.
Z drugiej strony zastanowimy się, na ile takie wydarzenie jak wojna za naszą granicą, która bardzo mocno wpłynęła na kurs waluty, wpłynęłaby na kurs euro, gdybyśmy mieli euro. Są dwie drogi, które, które przejdziemy razem. Musimy mieć świadomość tego, że żyjemy w czasach dynamicznych i za dziesięć lat nie będzie Facebooka. Za piętnaście lat nie będzie internetu. To znaczy internet będzie, ale nie będzie stanowił dominującej technologii. Dominującą technologię będzie stanowiło coś innego, coś, co dopiero zostanie wymyślone. Może przez ciebie. Zachęcam. dwadzieścia lat temu nie korzystaliśmy płynnie z Google'a, z przeglądarki googlowskiej. To dopiero raczkowało. Ten okres zmian jest coraz krótszy. Rozmawiając o argumentach za i przeciw wprowadzeniu euro, musimy wiedzieć, że te argumenty, które są podawane najczęściej, są najprostsze do obalenia. Wzrosną ceny. My nie mamy euro, a ceny rosną. To, że przy przeliczeniu kursu cena zostanie zaokrąglona, tak, zostanie. Tak wszyscy robili i tak będą robić. Porozmawiamy o optymalnym kursie, punkcie odniesienia, po jakim można, należałoby wymienić walutę. Ale dzisiaj chciałbym powiedzieć jeszcze o dwóch kwestiach. Po pierwsze, w ubiegłą środę Ministerstwo Finansów postanowiło spieniężyć obligacje. Nie wiedzieli, ile uda, jakiej, jakiej wartości obligacje uda im się spieniężyć. Informacja była taka, że nie mniej niż miliard, a chcielibyśmy sprzedać obligacje za cztery miliardy złotych. To było w środę, w poniedziałek, wtorek, bo rentowność jest płynna, yy, rentowność oscylowała na poziomie sześć przecinek dwa do sześć przecinek osiem procent. Takie było proponowane, takie było rynkowe oprocentowanie. Masz tyle na lokacie? Niekoniecznie. I teraz co mówi? Aha, sprzedali cztery miliardy i popyt mówi, kupię jeszcze. Okazało się, że czterdzieści cztery procent więcej od czterech miliardów sprzedano.
dodatkowymi transakcjami. Dlaczego tak się wydarzyło? Po pierwsze, nie mamy takiego oprocentowania na lokacie. Po drugie, oprocentowanie tego rzędu to jest oprocentowanie zbliżone do mm, branży nieruchomości, więc pewnie po pieniądze, po obligacje schyliły się fundusze inwestycyjne. Co jest jeszcze ważne w kwestii, w kwestii euro? Ważne jest, że mamy do czynienia mm, z różnymi wypowiedziami. I to są wypowiedzi skrajnie pewne, ja je tak nazywam, to znaczy przykładowo mm, prezes N B P powiedział, że nie powinniśmy przy, przyjmować euro, bo to jest dla nas skrajnie niekorzystne. I ja y, takiemu zdaniu mówię nieprawda. Dlaczego? Bo po pierwsze, nie mamy danych empirycznych. Wiele rzeczy można policzyć. Takie dane powinny być aktualizowane przynajmniej raz na dziesięć lat. My tego nie mamy, więc albo nie policzyli, albo policzyli i nie chcą pokazać. Niemniej, akurat w przypadku prezesa N B P, jego słynne już wyczucie rynku sugeruje, żeby nie iść w ciemno, tak powiem delikatnie. Bo jak inaczej mogę powiedzieć w sytuacji, kiedy prezes N B P po trzykroć mówi nie podniosę stóp, nie podniosę, nie podniosę i na drugi dzień podnosi. Mało tego, zaczyna cykl podwyżek, a po pierwszej powiedział, a to było raz i koniec. To ja mu nie wierzę. Zobaczcie, co zrobił Fed. Pół roku wcześniej była komunikacja, płynna komunikacja do rynku, że stopy będą podniesione. Stopy zostały podniesione i poszła komunikacja, że przez sześć kolejnych okresów będziemy podnosić stopy prawdopodobnie o tyle samo. Rynek ma czas zareagować. Rynek ma możliwość dostosować się. Rynek wie, co się wydarzy. Jeżeli chodzi o rozmowę o euro, ja chciałbym zaproponować mm, taką podróż w wyobraźni, która będzie polegała na tym, że wyobrazimy sobie Polskę jako mm, kraj, gdzie każde województwo ma inną walutę.
A czemu nie? Kiedyś mieliśmy, e, kiedyś jeździliśmy do Poznania, do Warszawy, do Krakowa, teraz, teraz lecimy do Madrytu, do Rzymu, do Paryża. Czas jest mniej więcej taki sam, wtedy tamta podróż była daleka, teraz ta druga jest bliska. A za chwilę przeskalujemy sobie całą Unię na Polskę, ale na razie chciałbym zatrzymać się w Polsce. Wyobraźmy sobie, że, że mamy w Polsce szesnaście różnych krajów. W każdym kraju jest inna waluta. I teraz ja, jadąc z Opola nad morze, muszę albo powinienem zaopatrzyć się w przynajmniej kilka walut. No bo będziemy tankować, no bo będziemy korzystać z toalet, no bo będą inne potrzeby. Mogę płacić kartą. Tylko że banki, które za każdym razem działają w twoim interesie, jakoś tak dziwnie cię skubią przy rozliczaniu, jeżeli chodzi o kurs. Więc chyba lepiej mieć gotówkę. No ale do toalety to trzeba mieć bilon, nie papier. No bo jak każdy pójdzie z banknotem, to pracownik stacji będzie miał dość i powie, nie mam rozmienić. Nie mam. A jest wyrok sądu w Polsce, który na taką sytuację powiedział, że jeżeli klient nie ma odliczonej gotówki, to sprzedawca może powiedzieć, nie sprzedaję. Właśnie na, na, na taką sytuację, żeby nie musieć cały czas rozmieniać, żeby nie musieć, jak ktoś przyjdzie ze stówką i powie, proszę mi rozmienić, nie mam, to proszę pudełko zapałek kupuję. Sprzedawca, jest wyrok, może powiedzieć, odmawiam sprzedaży. Lub proszę dać wyliczone pieniądze. I my nie wiemy, jadąc z Opola nad morze, ile będziemy mieli przystanków i w którym państwie. My nie wiemy, ile będziemy potrzebowali których pieniędzy, a pójdźmy dalej. Wyobraźmy sobie, że nie ma Schengen. I my przed każdą granicą województwa musimy przejść odprawę paszportowo-celną. Jedziemy nad morze. Jeden pokazuje sześć, siedem, osiem razy dłużej. I zadajemy sobie pytanie, co musiałoby się stać, albo co ja bym zaakceptował, jakie gorsze warunki, żeby było płynniej. Czy ja bym zapłacił więcej za to, żeby można było przejechać, zapłacić tym samym?
W tych okolicznościach wiele osób pewnie by na to poszło. I teraz wyobraźmy sobie duże uproszczenie. Cała Unia Europejska jest w Polsce. To znaczy w województwie opolskim jest państwo Niemcy, w województwie kolejnym jest państwo Francja. I mamy, bo to jest prawdziwe, tylko zeskalowane. Mamy sytuację taką, że gdzie niegdzie są, jest euro, gdzie niegdzie nie ma euro, jest Schengen, więc tyle, tyle łatwiej. No ale jednak trzeba mieć dwie waluty. Czy jestem w stanie zaakceptować pewne negatywne konsekwencje wprowadzenia waluty, po to, by mi było łatwiej? Część osób pewnie się z tym zgodzi. W jaki sposób możemy podnieść wartość portfela akcji o siedemset procent, nic nie robiąc? W gruncie rzeczy jest to bardzo proste. Jedna z przestrzeni naszych działalności wymaga posiadania licencji, w których udziela Komisja Nadzoru Finansowego. Posiadanie licencji wiąże się z koniecznością odbycia pewnej ilości szkoleń w ciągu roku, żeby się dokształcać, żeby być na bieżąco. Czy jest to zasadne, czy nie? Zdania są podzielone. Szkolenie można odbyć online, yy, przejść materiał, zrobić egzamin, zaliczone. Natomiast ja wiem z doświadczenia, że jeżeli ktoś działa na rynku finansowym, to nie ma możliwości rozpoczęcia dnia inaczej niż branżowej prasówki. No bo wtedy po pierwsze jest nieskuteczny, działa po omacku, no i na bakier z fachowością. I ta codzienna branżowa prasówka notabene daje dużo więcej niż te szkolenia, ale to jest efekt uboczny. W jaki sposób możemy podnieść wartość akcji o siedemset procent, nie robiąc nic? Hipotetyczna sytuacja. Posiadamy portfel akcji o wartości tysiąc złotych. Akcje na rynku, kurs akcji na rynku to jest sinusoida. Czasami wyżej, czasami niżej, generalnie sinusoida. Jak idzie, to idzie, potem spadnie, potem znowu idzie. I teraz mamy sytuację taką. Mamy akcję za tysiąc złotych. Wartość akcji, inaczej, kurs akcji spadł o pięćset złotych do poziomu pięciuset złotych. Czyli było tysiąc złotych, spadło, nie robiliśmy nic, mamy pięćset złotych. O ile procentowo spadła wartość akcji? Z tysiąca na pięćset. Spadło o pięćdziesiąt procent. Teraz mamy sytuację odwrotną. Mamy wartość akcji pięćset złotych. Nic nie robiliśmy. Akcje rosną i ich wartość to tysiąc złotych. Z pięciuset na tysiąc. O ile wzrosło procentowo? Z pięciuset na tysiąc. Uwaga, wzrosło o sto procent. Widzicie? Z tysiąca na pięćset spadło pięćdziesiąt, z pięciuset na tysiąc wzrosło sto procent. Czy wy widzicie, jakie tu jest pole, jaka tu jest przestrzeń do pokazania na wykresie fajnych wzrostów? I teraz kilkukrotnie spadek, wzrost, spadek, wzrost, gdzie wzrost przy tych samych wartościach jest podwójną wartością procentową. W bardzo łatwy sposób doprowadzi do tego, że mamy wzrost o siedemset procent, przy czym wartość akcji jest cały czas tysiąc złotych. Proste. Możemy zrobić warsztat na temat finansów i chcemy zrobić bezpłatny warsztat na temat finansów, ale o tym na koniec. Dwa zdania o kryptowalutach, których nigdzie nie przeczytacie i nigdzie nie usłyszycie. Albo do niedawna, codziennie robiąc poranną prasówkę branżową, nie przeczytałem, a są ważne. Pomijam, pomijam e, OneCoina, który w dwa tysiące dziewiętnastym w Wielkiej Brytanii tam pani trzy i pół miliarda funtów wyparowało. O tym też powiemy, jak patrzeć, jak się zabezpieczać. Natomiast Bitcoin jest synonimem kryptowaluty, tak jak Adidasy są synonimem butów sportowych. Mamy sytuację mm, taką, że hipotetycznie możemy być w stanie zagrożenia wojny. W sensie może się to dziać u nas. I pytanie, po pierwsze, czy ty wiesz, gdzie się udasz? I po drugie, czy ty wiesz, co ze sobą weźmiesz? Bo na granicy można przenieść pewną ilość, pewną wartość wyrażoną w pieniądzu bądź czymś innym. Systemy bankowe mogą zostać zablokowane w zależności od tego, jak się zachowają włodarze i rynek i świat. I okazuje się, że w takiej sytuacji Bitcoin jest jednym z ciekawszych narzędzi do przechowania wartości.
Jeszcze jak korzystamy z giełdy w Chinach, gdzie Chiny nie za bardzo chcą się angażować i tam raczej to powinno być trwalsze niż gdzie indziej, można o tym pomyśleć. Mało tego, bogaci Rosjanie przechowują na dzisiaj wartość w bitcoinach, wartość swoich majątków w dużym, w dużym, w dużej części. I wiecie co? I to jest poza sankcjami. O tym porozmawiamy na warsztatach. To, co jest istotne, pamiętajcie, Polska Liberalna startuje w kolejnych wyborach. Chcemy stworzyć listy, na których nie będzie, tworzymy listy, na których nie będzie ani jednego polityka. Tworzymy listy, na których będą przedsiębiorcy, którzy chcą podzielić się swoim doświadczeniem w zarządzaniu i na których będą obywatele, którzy chcą zmian, chcą odsunąć polityków od koryta. Zapraszamy na pokład. Jeżeli chodzi o warsztaty, darmowe warsztaty, wpiszcie w komentarzach pod tym filmem yy, wezmę udział w warsztacie, żebyśmy wiedzieli orientacyjnie kto ile osób. Warsztaty yy, rozpoczną się o godzinie dziewiątej trzydzieści. Od godziny dziewiątej piętnaście będzie można dołączać do spotkania na platformie Zoom. E, ograniczenie jest jedno. Ograniczeniem jest Zoom sam w sobie, bo jeżeli nas będzie bardzo dużo, to ci, którzy przyjdą później, najzwyczajniej w świecie technicznie do spotkania nie dołączą. Gorąca prośba, żeby w komentarzach wpisywać też tematy lub zakresy mm, materiału, z których chcielibyście, żebyśmy zrobili bezpłatny warsztat. Tam, gdzie tych głosów, albo tam, gdzie tem, tych tematów, których będzie najwięcej, o tak, z tych tematów w pierwszej kolejności zaproponujemy kolejne warsztaty. I podaję termin warsztatu. Warsztat odbędzie się o dziewiątej trzydzieści, o dziewiątej piętnaście będzie można się logować w dniu siódmego maja. Zapraszam serdecznie. Cześć.